Witam na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na test palety Claresa BRIDE LIGHT. Do tej pory używałam palety Claresa we współpracy z Klaudią Cukier-Puder i ta paleta bardzo mi się spodobała, więc mam spore oczekiwania wobec tej palety. Jak to zwykle u mnie bywa, żeby jak najlepiej przetestować tą paletę, zrobię dwa makijaże oczu. Także jeżeli taka tematyka Was interesuje, to koniecznie ze mną zostańcie i zapraszam do oglądania dalej. Paletę mam dzięki uprzejmości Marzenki z kanału Marzenka Makeup. Bardzo Ci, Marzenko, dziękuję. Ta paleta ma 9 cieni, z czego 5 matowych i 4 błyszczące. Na stronie Claresy kosztuje 55 zł, ale można znaleźć ją troszkę taniej. Tak wygląda ta paleta w środku. Mamy w niej neutralne cienie, ale też róże i brzoskwinie. Tak na pierwszy rzut oka jest to bardzo użytkowa paleta, idealna do makijażu dziennego. Tak wyglądają swatche cieni. Na powieki nałożę bazę z Glam Shopu. Na załamanie powieki i powyżej nałożę ten najjaśniejszy cień z palety. Ten cień się troszkę sypie, ale ma bardzo ładny odcień. Taki beż, ale niezbyt żółty. Od razu nakładam go pod łukiem brwiowym i to samo na drugim oku. Teraz na zewnętrzny kącik i załamanie powieki nałożę ten cień. Ten cień jest bardzo dobrze napigmentowany i dobrze się blenduje. On ma w sobie takie fioletowe tony.
Nie sypie się jakoś bardzo mocno, ale troszeczkę się sypie. Natomiast tak jak zawsze ja otrzypuję sobie pędzelek i nie mam z tym żadnego problemu. Tym samym pędzelkiem to jest Embrush 07, tylko go wyczyściłam. Nałożę sobie teraz ten jasny róż i rozblenduję nim ten wcześniej nałożony cień. Ten cień wygląda w palecie na taki brzoskwiniowy, ale na oczach już jest bardziej różowy. Jeszcze tutaj sobie dołożę troszeczkę tego wcześniejszego cienia. Teraz górę rozblenduję tym najjaśniejszym cieniem. Tak chcę, żeby tutaj powstała taka delikatna chmurka. Tutaj również rozjaśniam nim sobie wewnętrzny kącik. Bardzo ładny odcień. To jest cień taki idealny do tego, żeby wyczyścić makijaż oczu, rozblendować inne cienie. Dobrze się sprawdzi również pod łuk brwiowy. No i sobie tutaj wszystko ładnie blenduję. Teraz sobie dołożę jeszcze odrobinkę tego różowego cienia. Różowo-brzoskwiniowego w zasadzie. Bardzo ładny odcień ma ten cień. Zastanawiam się teraz, którego błysku użyć. Ten błysk jest bardzo mocno sprasowany i dosyć trudno nakłada się go na palec.
A ten jest to cień płatkowy. Zobaczcie, tak te cienie wyglądają. Ten cień płatkowy jest dosyć suchy, ale jest bardzo ładny. To jest taki róż ze złotymi drobinkami. No i tak się zastanawiam, którego użyć na całą powiekę. Chyba użyję jednak tego płatkowego ze złotymi drobinkami. Jakoś ten róż mi się najbardziej spodobał w tej palecie. No ale są to takie delikatne błyski. Żeby zbudować efekt, to trzeba dołożyć je kilka razy. Jeszcze sobie tutaj troszeczkę to doblenduję. Tego cienia troszeczkę dołożę w zewnętrzny kącik, żeby tutaj ładnie połączyć ten błyszczący cień z matowym, ale tak odrobinkę. Teraz jeszcze troszeczkę tego brzoskwiniowo-różowego. Mam tutaj szmatkę, którą sobie czyszczę ten pędzelek. Teraz takim pędzelkiem Glam Shop o 126 jeszcze sobie rozjaśnię wewnętrzny kącik tym matowym cieniem najjaśniejszym. Tak dosłownie odrobinkę. I dołożę jeszcze troszkę tego błysku, bo on mi się podczas blendowania gdzieś zgubił. W wewnętrzny kącik nałożę sobie ten cień. Takim płaskim pędzelkiem to jest Hulu Pro 81. No, ten cień jest bardzo delikatny. Jest przede wszystkim bardzo mocno sprasowany. No i on tak bardzo subtelnie wygląda na powiece. Jeszcze spróbuję go sobie troszeczkę dołożyć. Moim zdaniem on jest za mocno sprasowany i dlatego się tak kiepsko nakłada. Połączę sobie teraz te dwa błyski ze sobą. Jeszcze sobie troszeczkę przyciemnię ten zewnętrzny kącik, ale tak minimalnie. Teraz ten cień nałożę na dolną powiekę i łączę górną z dolną.
Maty są bardzo ładne w tej palecie. Dobrze się z nimi pracuje, one się ładnie blendują. Troszkę się sypią, ale dobrze się blendują. I rozblenduję sobie teraz tym najjaśniejszym cieniem z palety. I tutaj wyczyszczę od razu nim makijaż. Przechodzimy do drugiego oka i zacznę od tego cienia, który nałożę w zewnętrzny kącik i na załamanie powieki. Jak widać, ten cień się troszkę sypie. Rozcieram go w stronę wewnętrznego kącika i od razu nałożę go na dolną powiekę i połączę górę z dołem. Ale przyjemnie się z tymi cieniami pracuje. Troszkę mi się osypał ten płatkowy różowy cień, ten ze złotymi drobinkami, ale tak poza tym to nie mam jakiegoś osypu. Tym najjaśniejszym cieniem z palety rozblenduję sobie górę i nakładam go również w wewnętrzny kącik, żeby tutaj ładnie rozjaśnić tą okolicę. Nałożę sobie jeszcze odrobinkę tego cienia. I wracam do pędzelka, którym nakładałam ten najjaśniejszy cień z palety i to sobie jeszcze blenduję. I teraz znowu mam dylemat, którego błysku użyć na całą powiekę. No ten się bardzo ciężko nakłada na palec. Zobaczcie, prawie w ogóle nic nie widać. On jest bardzo mocno sprasowany, tak samo jak ten. Ale kolor ma ładny. Dobrze, więc ten cień nałożę na całą powiekę. On tak samo jak ten jest taki płatkowy i troszkę lepiej napigmentowany.
I nałożę go na większość powieki. Błyski nie są jakieś spektakularne w tej palecie. Te płatkowe lepiej się nakładają, natomiast też nie są jakieś spektakularne. Teraz sobie jeszcze nałożę tego cienia w wewnętrzny kącik, zewnętrzny. Nałożę go sobie tutaj i połączę matowy z tym błyszczącym. A ten cień nałożę na wewnętrzny kącik. On się bardzo ciężko nakłada. Na pędzel trochę lepiej niż na palec, ale tak samo jak ten cień, on jest bardzo mocno sprasowany. Za mocno uważam. I nałożę go sobie tutaj na wewnętrzny kącik. No, bardzo delikatny jest ten błysk. Subtelny. Ale plus jest taki, że on się nie sypie. Natomiast te płatkowe się troszeczkę sypią. Ja sobie połączę ten błysk z tym pomarańczowym cieniem. On jest taki bardziej łososiowy. Wracam do tego beżowego cienia i tutaj sobie jeszcze nim rozjaśnię wewnętrzny kącik. Został mi jeszcze do nałożenia ten bordowy cień. Ja co prawda za bordowymi cieniami nie przypadam, ale nałożę go w zewnętrzny kącik. On się też dosyć mocno pyli i tym cieniem po prostu przyciemnię sobie zewnętrzny kącik. Nakładam go pędzelkiem z Glam Shopu GB16 i od razu delikatnie go sobie rozcieram. Tutaj wchodzę nim w załamanie powieki, również tak odrobinkę. I również nakładam go w takiej minimalnej ilości na dolną powiekę i łączę górę z dołem. Teraz wracam sobie do tego pomarańczowego cienia i to sobie jeszcze wszystko ładnie rozblenduję.
I jeszcze rozblenduję to sobie tym beżowym cieniem. Jak słyszycie tuptanie, to tutaj Sisi przyszła. Tym beżowym cieniem wyczyszczę sobie makijaż oczu. To jest pędzelek z Glam Shopu O126. I nakładam sobie jeszcze ten cień na dolną powiekę, to jest ten pomarańczowy. Teraz linię rzęs przyciemnię kredką Variete z Eveline. Ja tą kreskę będę jeszcze rozcierać. Teraz takim płaskim pędzelkiem tą kreskę sobie delikatnie rozetrę. Poza kamerą domalowałam kreskę na drugim oku, wytuszowałam rzęsy tuszem L'Oreal Pro XXL i pomalowałam linię wodną kredką Variete z Eveline. Więc możemy przejść do podsumowania. Szczerze mówiąc, mam trochę mieszane uczucia co do tej palety, bo wcześniej testowałam paletę Claresy we współpracy z Klaudią Cukier-Puder i tą paletę bardzo lubię, ona jest bardzo dobra, a ta paleta jest taka sobie. Podoba mi się, że ten najjaśniejszy cień w palecie jest największy, bo ja dosyć dużo używam takich cieni. On ma ładny, beżowy kolor, nie jest zbyt żółty. Można tym cieniem wyczyścić makijaż oczu, rozjaśnić wewnętrzny kącik, czy rozjaśnić pod łukiem brwiowym. Ogólnie cienie matowe w tej palecie są bardzo ładne, dobrze się blendują. Natomiast cienie błyszczące trochę mnie zawiodły. Te dwa cienie są bardzo mocno sprasowane, wręcz jak się je nabiera, to one są takie śliskie i żeby wydobyć mocniejszy błysk, trzeba nakładać je kilkukrotnie. Z jednej strony to dobrze, bo jeżeli chcemy delikatny błysk, to nie ma z tym problemu, ale jeżeli chcemy mocniejszy błysk, to trzeba trochę się postarać i dołożyć go kilka razy. Te dwa cienie są płatkowe i one już są lepiej napigmentowane, ale troszkę się sypią. Więc cienie błyszczące w tej palecie są takie sobie. Jeżeli chcemy uzyskać nimi mocniejszy błysk, to najlepiej nakładać je na jakiś klej typu glitter primer. Plusem tej palety jest to, że wszystkie cienie do siebie pasują, więc niezależnie od tego, które cienie ze sobą połączymy, będzie to wyglądało dobrze. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że taki makijaż przypadł Wam do gustu. W opisie znajdziecie listę użytych przeze mnie kosmetyków. Dajcie proszę znać w komentarzach, co sądzicie o tej palecie. Czy już ją macie, czy może zamierzacie kupić. I oczywiście napiszcie, który makijaż bardziej Wam się podoba. Ten chłodniejszy, czy ten cieplejszy. Jeżeli film Wam się podobał, to proszę o łapkę w górę i subskrypcję kanału. Dzisiaj dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego filmu.